Witajcie, kolejny dzień z wróżką Sikorą. Dzień zaczy... Ta karta, która wczoraj wypadła Kasi we wróżbie ostatniej, e, czyli wieża. No coś, coś ta karta, coś ta karta po prostu gdzieś tam się przewija od wczoraj widocznie, gdzieś tam jest w mojej przestrzeni. Na wróżbie Kasi też wczoraj dogasła świeca, więc mam nową świecę, która jest wyższa i widać ją w kadrze, co bardzo mnie cieszy, ponieważ mam wrażenie, że trochę jest za mało wróżbiarsko w moim, w moim otoczeniu, chociaż kalendarz wszystkim Wam się podoba, ponieważ dostaję wiadomości na ten temat, więc nie będę kalendarza zmieniać. Jest to bardzo piękny kalendarz zresztą, akurat ta pani jest moją ulubioną panią z tego kalendarza, więc wisi na stałe. Kalendarz jest z dwa tysiące czternastego bodajże, ale wisi, bo jest piękny. Dobrze. Będę myśleć o otoczeniu. Jeżeli mielibyście jakieś sugestie, to jest takie youtuberskie, co robię teraz. Jeśli mielibyście jakieś sugestie, to zostawcie komentarze albo nie wiem, co się na YouTubie w sumie jeszcze zostawia, <laughs> lajki. E, co mogłabym zmienić poza kamerą i live'ami, bo to o tym wiem. Co byłoby ciekawsze do oglądania? Chociaż w zasadzie przecież to ja jestem tutaj najciekawsza do oglądania i moje wróżby. Więc otoczenie nie jest chyba aż tak istotne. No ale do pytania. Pyta moja imienniczka Anna. Ech, wróżka Anna. Long time. E, moja imienniczka Anna pyta, czy czekać na niego? Czy czekać na niego? Osoba jest niegotowa na relacje, nie chce relacji, nie chce relacji teraz. Może nie chce relacji z tobą, a nie nie chce relacji teraz. Chociaż yy, wierzmy na słowo, że osoba nie chce relacji teraz. I Anna nie wie, czy czekać, czy iść dalej. Karty proszę odpowiedzcie, czy Anna ma czekać, czy to ma sens? Z jednej karty na rozgrzeweczkę dzisiaj. Szybka wróżba. Czekać, czy Ten of Cups. W odwrocie pokazuję Ten of Cups. Ten of Cups, Anno. Z pozoru tęcza piękna parka, trzymają się za rączki, a pod spodem Pod spodem mrocznie. Chociaż ja wiem, czy ta karta ma taki zły wydźwięk. Przeczytam zaraz o niej, bo nie wiem. Ten of Cups ogólnie ze znaczenia y, klasycznego tarota jest raczej dobrą kartą. To jest karta rodziny. To może czekać. Kurczę, ja nie lubię radzić komuś, żeby czekał, bo tak z doświadczenia, no ale nie, nie, nie ma wkładania swojego doświadczenia w, w sytuację, bo tutaj może, może czekać, słuchaj. Przeczytamy, bo jestem ciekawa bardzo z znaczenia tej karty, bo yy, dziesiątka pucharów nie, tak jakby ona tutaj jest za bardzo taka creepy trochę ta, ten rysunek. Dziesiątka pucharów jest taka w oczywisty sposób rodzinna i w ogóle, no nic, dobra. E, czytam. Wypadła w odw... A, widzisz, to ja może dobrze poczułam, że tu jest coś nie tak, bo ona w odwrocie wypadła. A ja ją pokazywałam w sumie prostą i analizowałam rysunek. Ty no, Ania. Czytamy w odwrocie. Się muszę skupić dzisiaj. Ten, ale pokażę, pokażę kartę, pokażę kartę po prostu. The Ten of Cups is a scene full of peace and harmony. A couple, half human, half fish, uh, emerges from the sea to watch the rainbow brightening up the sky. They are connected by their true everlasting love. Their ten small fry... Fry? Co to jest fry? Ten small fry to są małe rybki ich, ich narybek. Ojej, to słodkie. Are protected underneath the mother plant-like dress. This card affirms the depth of family bonds and reminds us to count your blessings. Tak, bo y, dziesiątka pucharów y, pro, z tej pozycji, tak jakby znaczenie tej karty to jest właśnie to. Family bonds, count your blessings, taki, taki idylliczny wręcz ym, obraz ym, rodzinny. To jest rodzina. Tak, upright meaning mamy bliss, family, harmony, contentment, protection, blessings. Reversed meaning. Lack of gratitude, focus on self, family drama. Może być sytuacja, w której e, czegoś nie widzisz. Czegoś nie widzisz. Może być sytuacja, w której, e, w której czekać, bo czegoś nie widzisz, bo czegoś nie wiesz, bo może on ma jakąś family drama teraz, może ma coś wewnętrznego teraz, co e, powoduje, że On nie, nie jest gotowy na rodzinę, na założenie rodziny, na bycie z tobą w związku. Nie, nie jest tak jakby nie może teraz tego zrobić on, ale to nie wynika z... Może to nie wynika z tego, że on nie chce albo że właśnie, nie wiem, cię okłamuje czy coś takiego, tylko że on faktycznie mówi szczerze. I jeżeli możesz spróbować z nim porozmawiać, jeżeli o, o tym czekaniu ewentualnym. Bo jeżeli on powie na przykład, nie jestem teraz gotowy, ale po, proszę poczekaj, ja sobie uporządkuję family business, to ja bym dała szansę. Jeżeli szczerze by powiedział, yy, poczekaj. Bo jeżeli będzie, wiesz, takie wykręty robił na zasadzie, no, bo ja nie wiem, bo może, wiesz, wykręty, to, to bez sensu. Ale, ale myślę, że tutaj może być coś na rzeczy takiego. Że może faktycznie jest nadzieja na to, na to family, fami-, stworzenie tego family, jak on się odwróci z powrotem w kierunku yy, upright. <laughs> No. To tyle. Porozmawiajcie i poczekaj jeszcze. Porozmawiaj o tym czekaniu w ogóle.